Fundacja Pro Omnis w Bydgoszczy uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2020 organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej Kategoria trzecia Sukces rynkowy.
Fundacja powstała w 2010 roku, czyli 11 lat ma już organizacja. Tworzyły ją trochę inne osoby niż te, które teraz funkcjonują, ale jedną z tych osób byłam ja. Powstała właściwie po to, żeby pomagać osobom, które mają problemy na rynku pracy. I właściwie powstała po to, żeby działać wyłącznie w sferze takiej pomocy społecznej. W trakcie funkcjonowania, właściwie takiego od działania do działania, okazało się, że żeby profesjonalnie funkcjonować, trzeba mieć stały zespół, kilka osób pracujących wyłącznie dla fundacji. A żeby tak było, to trzeba mieć na to środki, żeby zapłacić profesjonalne pensje <laughs> profesjonalnym osobom. I wtedy pojawiła się też w Fundacji Ola.
Tak, i to zaczęła się właściwie droga do ekonomizacji fundacji, czyli od projektu do projektu przeszliśmy na taką drogę działania profesjonalnego, uruchomienia przedsiębiorstwa społecznego, zastanowienia się po raz pierwszy, czym tak naprawdę fundacja chce się zajmować. No i jesteśmy w 2021 roku.
Fundacja funkcjonuje wśród ludzi, dla ludzi. Mamy takie hasło: wspieramy człowieka. My się nazywamy Fundacja Pro Omnis, czyli dla wszystkich. I ta idea takiego funkcjonowania w grupie, w zespole wyróżnia nas. Zawsze wszystko, co robimy, to robimy zespołowo, mieszając różne punkty widzenia, różne osobowości. Wspierając człowieka mamy na myśli nie tylko wspieranie tych naszych podopiecznych w różnych naszych placówkach, ale też wspierania siebie nawzajem w pracy, koledzy, koleżanki, którzy ze sobą współpracują, mają też taką rolę pełnić dla siebie nawzajem. Bardzo na to zwracamy uwagę, staramy się być elastyczni i ta idea franczyzy społecznej jest jakby immanentnie spójna z naszą filozofią, misją, wizją i wszystkim, co robimy na co dzień.
2,5 roku temu zacząłem pracę w Fundacji Pro Omnis jako kucharz. Po pewnej chwili, po kilku miesiącach zostałem szefem kuchni jednego z naszych lokali w Toruniu. I jakby od zeszłego roku, prawie rok pełnię funkcję szefa gastronomii, czyli zarządzam jakby tymi wszystkimi punktami. Moje obowiązki są takie, że jakby kontroluję całą tą gastronomię od strony kuchni, od zamawiania, od jakby pracy z personelem, układania tej pracy i kontaktu z klientem. Fundacja jest wyjątkowa dlatego, że zaczęliśmy od małego bistra, a firma w ciągu 3-4 lat rozwinęła się do dużej i tak naprawdę ma duże ambicje, duże plany, chęci rozwoju. Jest jakby też wyjątkowa pod tym względem, że potrafimy pracować z załogą, zespołem, z osobami niepełnosprawnymi, które tak naprawdę pracują jak pełnosprawne osoby i tak też się czują.
Dla mnie fundacja jest wyjątkowa, ponieważ wspiera seniorów w codziennym funkcjonowaniu, pozwala mieć inne spojrzenie na świat. Świadczone usługi pozwalają starszym ludziom rozwinąć się, poczuć się lepiej i ze sobą. Ludzie ci przestają czuć się samotni, przychodzą, ponieważ czują się potrzebni, rozwijają swoje zainteresowania, jak również społecznie inaczej funkcjonują w społeczeństwie.
Franczyza społeczna jest naszym najmłodszym pomysłem, ale kiełkował już właściwie od długiego czasu i jest spójny z naszą całą wizją tego, że jesteśmy dla wszystkich, bo franczyza społeczna ma łączyć ludzi, wszystkich ludzi, którym się chce działać, chce robić coś dla innych. Jest taką formułą zrzeszającą inne podmioty ekonomii społecznej, inne również przedsiębiorstwa społeczne, siecią partnerstw, networkingu. Franczyza społeczna Kropka łączy usługi opiekuńcze z usługą gastronomiczną, czyli dwie najbardziej popularne usługi w podmiotach ekonomii społecznej, które mają szansę również na komercjalizację, na zwiększenie ekonomizacji przedsiębiorstw społecznych. No i to są właściwie nasze plany na najbliższe lata.